Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, Najświętsza Maryja Panna. Witam was, bratkowie. Powiem wam, że nie wiedziałem, jak się do tego zabrać, by wam przekazać tę prawdę bolesną. Prosiłem Pana Jezusa, Matkę Bożą i Ducha Świętego, by czasem kogoś nie skrzywdzić, nie urazić. No to posłuchajcie. Niewiasta Kościół zbiegła na pustynię. Jeszcze nie tak dawno biskup Atanazy Schneider na jednym tajnym spotkaniu powiedział, że Kościół zejdzie do katakumb. Tam będzie odprawiana msza wszechczasów. Film jest usuwany, bo poglądy pewnych kapłanów są odwrotne niż biskupa Schneidera. Co niektórzy kapłani tradycji twierdzą, że ludzie, którzy będą się modlić w katakumbach, czyli w przydomowych kaplicach i odprawiać tam nabożeństwa, czyli mszę świętą, tacy to ludzie będą suspendowani. Uwierzylibyście w to, że tak mówią co niektórzy kapłani tradycji o wysokich standardach nauczania nauk katolickich? Posłuchajcie, biskupi, prowincjałowie zakonów i wy, kapłani tradycji. Jeden tylko jest, jeden prawdziwy Kościół, jeden rytm mszy świętej, który ustanowił w wieczerniku Jezus Chrystus, dopełniając go na ołtarzu Golgoty. Na ołtarzu. Był tam jeden ołtarz, a nie dwa ołtarze, jak to dziś mamy. I na tym pierwszym ołtarzu, gdzie znajduje się w kościele tabernakulum, a w nim ciało pańskie, ma się dokonywać ta ofiara, o której mówił Jezus. To czyńcie, dopóki nie przyjdę. Powiedział to, a nie to coś, co stoi naprzeciw pierwszego ołtarza widoczne w jego kościele. Duch Święty kształtował ten święty rytm mszy ofiary Golgoty przez wieki i zapieczętował go na wieki przez świętego papieża Piusa piątego. A ten, kto go ruszy, będzie wyklęty. Dlatego ci, co dziś wyrzucają ten rytm z kościoła, są wyklęci zgodnie ze słowami świętego papieża. Dziś, gdy do kościoła wtargnęli najemnicy i rozwalacze kościoła, próbują zmienić Kościół Chrystusowy na światowy i idąc w zaparte za światem wdrążają coś nowego ze świata, jakiś nowy rytm mszy, który nie jest już odprawiany przy pierwszym ołtarzu Golgoty, tylko drugim, który stoi naprzeciw. Obróciwszy się tyłkiem do ołtarza Golgoty, pokazali Panu Bogu plecy, a twarze zwrócili na siebie.
Do kościoła wtargnęli buntownicy i najemnicy, wilki w przebraniu. Bezprawnie i wbrew nakazowi Jezusa, który mówił, to czyńcie, wyrzucili tę nie, najświętszą ofiarę Golgoty wraz z ołtarzem na zewnątrz. Sprawili, że ta ofiara wraz z niewiastą Kościołem zbiega na pustynię. Jak w pierwszych wiekach będzie się ukrywać po domach w tak zwanych katakumbach, o których mówił biskup Schneider na pewnym spotkaniu, gdzie jego słowa są usuwane. A którzy to kapłani mają tę niewiastę Kościół na tej pustyni karmić, jak nie ci, co są z tradycji, którzy odprawiają pierwszy ryt ofiary mszy świętej. Ci kapłani będą, jak mówił Jezus, będą was wykluczać z synagogi, czyli dzisiejszego Kościoła, dla Jego imienia. Jak mnie prześladowali, was też będą prześladować. Cieszcie się, bo wasza nagroda jest wielka w niebie. A prześladowców jaka będzie? A co jest w tym tak haniebnego? Że to swoi was prześladują, biskupi w diecezjach, którzy liczą na kardynalskie insygnia za posłuszeństwo niszczycielowi Bergoglio, przełożeni zakonni generałowie, którzy dostali ciepłe gniazdka i mogą rapować po nocach. Takim to hańba i jeszcze raz hańba tym, którzy tych świętych kapłanów wyrzucili z kościoła i odłączyli ich od pierwszego ołtarza Golgoty, gdzie znajduje się tabernakulum. Hierarchia w Polsce to wilki w owczych skórach, to nie pasterze, złodzieje z synagogi szatana, którzy z kościoła Chrystusa Pana urządzili teatr. A co niektórzy to sataniści, którzy za ojce diabła mają. Judaizatorzy, przed którymi ostrzegał święty Paweł. Ale co niektórzy kapłani tradycji chcą być im posłuszni. Msza święta, jeden ryt ofiary świętej na Golgocie jest poślubioną żoną, której kapłan powinien pozostać wiernym aż do śmierci. Jeśli kapłan rano jest wierny swojej żonie, pierwszemu ołtarzowi i rozdaje chleb życia z szacunkiem, a wieczorem idzie do kochanki drugiego ołtarza, który stoi naprzeciw pierwszego i rozdaje chleb na stojąco do łapy i odprawia coś innego niż pochodzi od pierwszego ołtarza, jest to zdrada taka sama jak w małżeństwie.
Jeśli ktoś zdradził jeden ryt ofiary, który został z- złożony na pierwszym i jedynym ołtarzu i idzie do drugiego, który dał mu świat, dokonuje zdrady i żyje w grzechu ciężkim. Przestępstwo, jakie zostało dokonane w polskim kościele na ofierze mszy świętej, wywodzącej się od pierwszego ołtarza Golgoty, pozostało do dziś bezkarne, bo nie ma komu wytoczyć proces tym przestępcom liturgicznym, jak również tym, którzy wyrzucają kapłanów wiernych Chrystusowi i Jego ofierze. A co gorsza jeszcze, ich prześladują episkopalni zbóje i generałowie zakonni. Pokazujcie na nich palcami ku przestrodze innym, jak mówił to święty Cyprian. Wilk, wilk jest w stadzie. Zachodzi pytanie, ilu kapłanów tradycji ucieknie z niewiastą kościołem na pustynię, by karmić owieczki przy pierwszym ołtarzu? A może pozostawią ich samych, wmawiając im, że jak to będą robić, to będą suspendowani? Wielu jest świadków na te słowa. Tacy kapłani nie są ani zimni, ani gorący. Są jak chorągiewka na wietrze. Jak zawieje, tam polecą. Trochę tu, trochę tam, byle było mi dobrze. A jak każą, to i dają nogę, pozostawiając owieczki bez chleba życia, w fałszywym posłuszeństwie do miasta siedmioma wzgórzami zwane, gdzie zgraja niszczycieli kazała sobie ślubować posłuszeństwo, a nie Chrystusowi. Zachodzi pytanie, jak mogą biskupi, generałowie zakonni zabraniać odprawiania mszy świętej na ołtarzu Golgoty przy pierwszym ołtarzu, gdzie znajduje się tabernakulum, którą to Jezus ustanowił i kazał to czynić, dopóki nie przyjdzie? Kim więc są ci ludzie, jak nie sługami Antychrysta? A ci, co chcą być im posłuszni, są ich, na ich usługach. To pachołki ewangeliczni, którzy będą służyć im za wszelką cenę, by tylko nie utracić ciepłego gniazdka, konta w banku, dobrego samochodu i wpływów. Dopóki najświętsza ofiara mszy świętej nie wróci do pierwszego ołtarza, do kościoła, Na swoje miejsce. Nie dawajcie ani centa na żaden episkopat. Nie dawajcie ani centa na seminarium w Polsce, bo w Polsce nie ma ani jednego seminarium katolickiego. Czy wiecie o tym? W Niemcach jest pomimo takiego chaosu są cztery, we Francji cztery, we Włoszech cztery. Katolickie prawdziwe, a u nas nie ma nic. To wstyd i hańba i oni się zwią, ci biskupi katoliccy? Judasze. Na Google znajdziecie numery kont. Dzwońcie do zakonów i bezpośrednio wysyłajcie do Afryki czy do tych sióstr biednych, co posługują tym biedakom. Ci, co wysyłają na P C K grube pieniądze, co potem, gdzie one idą, jak myślicie? Wszystkie idą w całości do biednych, do Afryki czy gdzieś? O, tyle idą. Połowa jak idzie, to jest dobrze. W czarnych garniturach, jakby mafia to jakaś była, bo to jest mafia kościelna, masoni do rozwalania kościoła, taki mają plikas. I jeszcze jedno. Jeśli kapłani tradycji tak bardzo narzekają, że wyrzucono ich z kościoła, z pierwszego ołtarza. Słuchajcie, ile was jest w Polsce wszystkich? Wszystkich kapłanów tradycji w Polsce. Dlaczego się nie skrzykniecie? Dlaczego nie zrobicie protestu pod episkopat, żądając przywrócić nam to, co żeście nam zabrali bezprawnie, bo jest to bezprawne. Macie na to artykuły, kanony i wszystko. Święte obyczaje zabrali wam. Czemu nie zrobicie takiego marszu? Ludzie pójdą z wami, przynajmniej będzie z dwa miliony pod episkopatem stało. Który się odważy z was? Nie. Jak ktoś już ma ciepłą kapliczkę, no to już nic nie zrobi. No po co będzie walczył, nie? Po co? Jesteśmy w katakumbach. I powtórzę to jeszcze raz. Hierarchia w Polsce. Każdy biskup diecezji i każdy przeor, czy jak mu tam generał zakonny, którzy dokonują takiego przestępstwa, wyrzucając kapłanów tradycji od pierwszego ołtarza, wyrzucacie ich prosto spod krzyża Golgoty. Jesteście zdrajcami Chrystusa, zdrajcami najświętszej ofiary, którą On złożył na tym pierwszym ołtarzu na Golgocie. Oni odprawiali tą mszę przez wieki, ale wyście im dali coś nowego ze świata. Coś, co nie pochodzi od Chrystusa, tylko od człowieka. Jesteście przestępcami i udowodnicie mi, że nie mówię prawdy. Udowodnijcie mi to, bo ja wam to udowodniłem, że mówię prawdę, a wy jesteście złodziejami i nie jesteście sługami Chrystusa, a na pewno nie pasterzami. I takich ludzi się powinniście wystrzegać, pokazywać na nich palcami. To nie są nasi pasterze.
To są pasterze z synagogi szatana na usługach antychrysta. Niech wam Pan Bóg błogosławi, bratkowie. Matka Boża prowadzi drogami Syna i trzymajcie się Różańca Świętego. Mocno się trzymajcie go. I nabożeństwa do Matki Bożej nigdy żadnego nie zaniedbujcie, bo to ona zwycięży to wszystko. Szkoda mi tylko tych ludzi, którzy poszli za tymi, za tymi po prostu złymi sługami, że, bo wpadną w ten sam dół, co i oni. A zapłata ich będzie, och, wielko. Oby tylko nie dostali biada. I wspierajcie tych biednych kapłanów, którzy wyrzucili ci bezprawnie, jak nie z kościoła, tak z zakonu, czy z byle kąt. Wspierajcie ich, nie zostawiajcie ich samych. Zobaczycie, przyjdzie moment, że to oni będą na najwyższych stołkach siedzieć. Przyjdzie moment, że Bóg ich uhonoruje jako najlepszych swoich sług, prześladowanych. A ci kapłani, co się wahają, czy zejść z niewiastą na pustynię, ci, którzy boją się prześladowań, że utracą ciepłe gniazdka, to nie są kapłani, to są faryzeusze, najemnicy. Sprzedali się, byleby tylko im było dobrze. Ciekawe, co im Chrystus powie, gdy go zobaczą. Oby nie wypluł ich na sądzie, powiedział, byłeś letni, idź precz, nie znam cię, bo nie karmiłeś moje dzieci na pustyni chlebem życia, który był im potrzebny do życia.